Dzisiejszy odcinek jest niespodzianką, szczególnie dla mnie, to znaczy dla mnie jest niespodzianką, ponieważ <laughs> Marcin stwierdził, że zarzuci jakiś temat przed kamerą i nie powie mi, co to będzie za temat, więc zobaczymy.
Dla was pewnie też. Tak. Wpadł mi pewien pomysł do głowy i stwierdziłem, że nie powiem Irmince, żeby było ciekawiej trochę.
Powiesz przed intro czy po intro?
A powiem po intro.
A dobra, no to zobaczcie, o czym dzisiaj.
A powiem to intro, więc... Dzięki waszemu wsparciu możemy tworzyć i rozwijać się.
Z serca dziękujemy. Kochani, e, też tak na dzień dobry przepraszamy Was, że tydzień temu nie było odcinka żadnego, ale różne sytuacje rodzinne e, tak sprawiły, że nie mieliśmy głowy do tego, żeby go nagrać, za co przepraszamy, ale wiadomo, rodzina jest najważniejsza.
Tak wyszło.
E, dziękujemy za wiadomości, pytania, co się stało, bo to nas bardzo mobilizuje. E, no i prosimy też o modlitwę oczywiście. Ja w ogóle jakoś tak dziwnie, bo mam wrażenie, że mi tak dawno nie było, no bo ostatnio byłam na koncercie, kiedy nagrywałeś odcinek z Andrzejem.
Tak. No. Tak, jak z Andrzejem. W ogóle mam nadzieję, że podobają wam się te odcinki z, ze sztuki twórczego życia z naszymi gośćmi. Nam się bardzo podobają, nam bardzo budują i z Sylwią, i z Michałem, i z Andrzejem, i z Irkiem, i w ogóle ze wszystkimi, ze wszystkimi. Chcemy, żeby było takich rozmów więcej, bo mam wrażenie, że ich perspektywa jest zupełnie inna, przez co to wszystko, tak, co, przez co to wszystko staje się o wiele, wiele bogatsze.
My lubimy gadać z ludźmi, więc... Dobra, ale powiedz, jaki temat odcinka!
Dobra, temat odcinka jest taki, iż gdyż, bo ponieważ yy, mamy w tym tygodniu od wczoraj
Uuu. O Boże, boję się, co mamy.
Ogólnopolski Tydzień Biblijny.
O, serio?
Tak, mamy Ogólnopolski Tydzień Biblijny, więc to jest taki tydzień, gdzie yy, mm, jesteśmy zachęcani tak do czytania Biblii, więc w tym odcinku przeczytamy całą Biblię na rolę.
Czytamy Biblię?
Nie, no dobra, żartuję. Nie będziemy czytać całej Biblii na rolę, ale chcielibyśmy, ja tak pomyślałem, że fajnie by było trochę porozmawiać o tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli Słowo Boże.
Hmm.
I w tym odcinku chciałbym się Ciebie spytać o Twoje ulubione fragmenty z Pisma Świętego i może też jakąś historię związaną z tym, z tym fragmentem, bo Słowo Boże nam towarzyszy, myślę, że w codzienności bardzo mocno i <laughs> Irminka chyba się zestresowała, jednak mogłem jej powiedzieć.
Pomyślałam sobie, że jak zwykle nie pamiętam na pamięć żadnych singli.
Dobra, będziemy na spontanie. Ludzie znają wstęp, więc, więc wiedzą, możesz sobie się wspomagać telefonem komórkowym.
Mogę Pismem Świętym?
Ja, ja miałem łatwiej, bo mogłem się, się przygotować. Tak, ale to, co zacząłem mówić, że Słowo Boże towarzyszy nam w codzienności.
Ojciec Badeni, pozdrawiamy.
Ojciec Badeni, pozdrawiamy. Ojciec Badeni O P. Towarzyszy nam w codzienności, ale myślę, że też towarzyszy nam w takich naszych ważnych momentach naszego życia, jakichś takich przełomowych, więc czy masz jakiś taki fragment, czy ja, ma, czy ja mam zacząć?
Dobra, zacznij. Ja mam wrażenie po prostu, że u mnie to jest tak, że oczywiście jakbym miała podać taki swój jeden, jeden ulubiony, to tak o, od razu powiem, że jest to Psalm trzydziesty siódmy, werset cztery i pięć.
Mhm. Też go mam, ale ja mam, ja mam cały.
Jak to możliwe? E, naprawdę?
Tak.
<laughs> Ty ściągasz ode mnie. No i to jest na pewno taki fragment i psalm mojego życia.
E, zaraz go przeczytam. Mam wrażenie, że mówię o tym ciągle, ale jestem też pewna i wiem, że w zależności od tego, w jakim jestem momencie mojego życia i co się dzieje, są takie fragmenty, które mi niesamowicie bardzo towarzyszą i mam wrażenie, że w tym momencie to jest na przykład ten mój ulubiony fragment, oczywiście dlatego, że jest związany z jakąś sytuacją w moim życiu.
Mhm.
A ten psalm czemu jest swoim ulubionym?
Mój ulubionym jest dlatego, że mam wrażenie, że on jest takim psalmem trochę na każdą okazję, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, bo ja mówię akurat o, o, o całym psalmie, yy, że naprawdę na każdą sytuację i myślę, że też w dużej mierze na takie ciężkie sytuacje, ale też no w czym nie jesteśmy, mam wrażenie. To jakbyśmy wracali do tego psalmu o takim zaufaniu, o jakichś troskach, nawet o finansach tam jest, żeby się nie troszczyć o te rzeczy, więc myślę, że naprawdę to jest taki psalm, który, do którego lubię wracać pod kątem właśnie tego, że jest taki bardzo, bardzo uniwersalny.
Wiesz, jak to dziwnie brzmi, że mamy ulubiony ten sam psalm, który jest psalmem naszego życia i się zdziwiliśmy na antenie, że...
Znaczy, znaczy myślę, że
<laughs> Ja myślę, że to nie. Ja myślę, że to jest akurat psalm, który ty teraz mocno czujesz, że on nie jest jakimś twoim fragmentem życiowym.
tak, ja myślę, że, że to jest też coś, co powiedziałaś, że e, myślę, że to się zmienia w dużej mierze, chociaż ja myślę, że mam takie rzeczy, które lubię już długo, ale na przykład innym fragmentem, który bardzo lubię i który możesz przeczytać
Mhm. A chcę przeczytać ten? To powiem z pamięci, bo y, akurat moja ulubiona wersja to jest Tysiąclatki, której nie mam pod, pod ręką, tylko jest tam na półce. Y, A to dlatego, że po prostu z innymi Pismami Świętymi, a to dlatego, że po prostu poznałam ten fragment w tej wersji, w tej mnie urzekł, jak byłam bardzo młodziutką nastolatką,
z innymi pismami świętymi. Tak. Mhm. W, z dziewczyną z oazy.
dziewczyną z oazy, a mianowicie te fragmenty cztery, pięć, Psalm trzydzieści siedem brzmi: raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twojego serca.
Pozdrawiamy oazę.
Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał w Twoim życiu.
Piękny.
<laughs> Jezu, jesteśmy tacy niepoważni zawsze, nawet jak mówimy o Biblii.
Piękny. Ale nie no, piękny fragment.
Eee, no nie no, ja kocham, po prostu kocham, kocham, kocham.
Nie, niepoważniej, no.
A jaki jest, aha, bo chciałaś powiedzieć, że to jest fragment, w którym żyjesz teraz?
Ja znaczy myślę, że bo myślałem sobie bardziej w kierunku jakiś fragment ze Starego Testamentu i z Nowego. I ze Starego jakoś przyszedł mi Psalm trzydziesty siódmy.
Mhm.
Nawet mam tą koszulkę z Dawidem i tu też mam Psalm trzydziesty, trzydziesty siódmy na, na piersi, więc yy, dlatego też często mogłem, mogłem w sumie założyć, więc
Masz, no. To jest w ogóle... Mam wrażenie, że to jest bardzo nieuczciwe zadanie, bo e, oczywiście...
ja mogłem się przygotować.
Nie, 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 bo jak sobie myślę o różnych jakichś takich fragmentach i momentach Pisma Świętego, no to, no to wiesz, aż mi jest ciężko wybrać jakiś jeden fragment.
Oczywiście kochamy całe Pismo Święte, żeby nie...
Ale na przykład coś, czym bardzo mocno teraz żyję, a to też jest fragment, który mam tak naprawdę na koszulce, więc w sumie może proroczo to się zadziało.
A, czyli jednak. Może.
E, a mianowicie e, Maria Magdalena i cała sytuacja, która się zadziała w Betanii i, i ta czułość i ta relacja, która była pomiędzy Jezusem a Maryją, Marią, Jezusem a Marią Magdaleną.
Hmm. Mhm.
E, bardzo, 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 bardzo tak we mnie rezonuje, bardzo mnie dotyka i, i, i taką na maksa intymną relację z Jezusem odkrywam i chcę odkrywać w moim życiu teraz.
Jak Maria Magdalena.
Ale jak Maria Magdalena. Ale myślę, że taki fragment, którym tak na maksa i najbardziej teraz żyję i który jest takim moim ulubionym, to myślę, że to jest spotkanie Jezusa z uczniami, którzy szli do Emaus.
Mhm.
Że to jest taki mój chyba mocno, mocno powtarzało się też, ale mam wrażenie, że od listopada e, to jest taki fragment, w którym w sumie <laughs> tak, od listopada żyję bardzo mocno e, tym fragmentem i jest takim moim ulubionym.
Teraz ostatnio się mocno to powtarzało, nie? Czyli wyprzedziłaś. Wyprzedziłaś święta. Mhm.
Zapytasz pewnie dlaczego?
Dlaczego?
E, bo uświadomiłam sobie i bardzo mocno tego doświadczyłam, że serio to jest bardzo realne, żeby spotkać Jezusa, takiego osobowego, na, namacalnego. A, i w tym spotkaniu, którego doświadczyłam, bardzo widzę tak dużo związków właśnie z tym opisem, kiedy uczniowie szli do Emaus, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
E, czytam ten opis i sobie myślę, okej, że to jest wszystko jeden do jedne, jeden do jednego, jakby wypisz, wymaluj, wymaluj, powiedzmy, wiadomo, nie jeden do jednego, ale nagle jakbym zrozumiała ten fragment i, i doświadczyła tego momentu, kiedy nagle łuski ci spadają z oczu, kiedy nagle serce ci tak pała mocno.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
I, I po prostu jak czytam ten fragment, to gdzieś cały czas odżywa we mnie to doświadczenie tamtego spotkania listopadowego z Jezusem. Um, dlatego tak nim żyję mocno.
No. To ja myślę, że mam też taki bardzo podobny fragment, który myślę, że koresponduje właśnie też z uczniami z Emaus i z takim prawdziwym poznaniem.
No.
I myślę, że wiesz, jaki to jest fragment już, bo już spojrzałaś, ale jest to bardzo dla mnie taki ważny fragment i jest to chyba takie moje jedno z, jedno z...
Właśnie mam wrażenie, że to jest twój yy, fragment życia.
Tak, ale mamy jeszcze, oprócz tego mamy jeszcze jeden.
Okej.
Znaczy to jest fragment dla mnie o tyle ważny, że e, od niego bardzo dużo się zaczęło w moim życiu. To jest takie, myślę, że moje kolejne nawrócenie.
Mhm.
Jakoś takie najmocniejsze jest to z Mateusza z dziewiątego rozdziału, dziewiąty werset. Odchodząc stamtąd zobaczył Jezus człowieka imieniem Mateusz, siedzącego przy cle, powiedział mu: chodź ze mną. On wstał i poszedł z nim. I to myślę, że to jest też coś, co się wydarzyło, myślę, że u uczniów z Emaus.
Mhm.
Że takie spotkanie realnego Jezusa, który mówi mu chodź ze mną, i to jest też coś, co ja doświadczyłem pewnego razu na modlitwie, gdy przeczytałem ten fragment i stwierdziłem, że naprawdę rzucam wiele rzeczy w moim życiu, to też o tym mówiłem wiele razy tutaj w tych odcinkach, ale może wiele osób o tym też nie słyszało i że to jest taki fragment, który, do którego chcę, myślę, że wracać bardzo często i cieszę się w sumie, że siedzimy tutaj i rozmawiamy o tych fragmentach i możemy w sumie wrócić do tego fragmentu, bo nie masz tak, że teraz jak myślisz sobie o tych fragmentach i czytamy sobie nawzajem te fragmenty i wam, to gdzieś takie serce na nowo pała tymi momentami, kiedy przeczytaliśmy może nie tyle rozumem, ale gdzieś zrozumieliśmy te fragmenty mocno sercem i myślę, że teraz jak czytam te fragmenty, to na nowo właśnie w sercu czuję te takie wow, nie?
Hmm.
E, powołanie na nowo i takie odświeżenie tego wszystkiego, bo to wierzymy, że cały czas trwa, ale że to się tak odświeża, mam wrażenie.
Hmm. Wiesz, ja właśnie kiedyś y, usłyszałam taką super rzecz i myślę, że to jest bardzo prawdziwe, że y, te fragmenty, które są jakoś tak szczególnie dla Ciebie, które kiedyś dostałeś od Pana Boga, przez które Pan Bóg do Ciebie, nie wiem, przemówił, e, zaprosił Cię do czegoś, powołał Cię przez jakiś fragment z Pisma Świętego, e, za każdym razem, kiedy znowu je czytasz, to za każdym razem znowu właśnie to serce Ci pała.
Mm. Mm. Mm.
Że to jest taka jakby prawda, nie?
Mhm. Tak.
Że cały, za każdym razem to słowo możesz czytać, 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 czytać i cały czas czujesz to w momencie, kiedy Bóg cię na przykład do czegoś powoływał przez ten fragment, kiedy objawił ci się jakoś przez ten fragment.
Tak.
No i dla mnie to jest właśnie taka y, prawdziwość tego, nie?
Mhm.
Ja pamiętam, jak zaczynałam na przykład pracę w T V N-ie i, i też y, poszłam po prostu pomodlić się przed Najświętszy Sakrament i zapytać się Boga, okej, no to co ty chcesz, żebym robiła i tak dalej, i tak dalej, jaka jest twoja wola. I wtedy otworzyłam Pismo Święte na, na, na fragmencie z Księgi Izajasza, e, które po prostu tak mnie przeszyło i w ogóle tak wyznaczyło moje, nie wiem, podejście do wszystkiego, jakiś taki mój kierunek, sposób myślenia, patrzenia na to zadanie, na tą pracę, że za każdym razem, za każdym razem, za każdym razem, jak je czytałam, jak do niego wracałam, to po prostu czułam cały czas znowu to ciepło, właśnie to serce, które, wiesz, mi aż tak...
Mhm. Tak.
No, no, no cały czas to słowo tak bardzo mnie dotykało i za każdym razem, jak teraz na nie patrzę, to, no, no to po prostu czuję cały czas tego Boga, nie?
Mhm.
W tym.
Tak, masz jakiś kolejny fragment?
Mam fragment, bo y, a propos wczoraj z mszy świętej.
Ja sobie sprawdzę jeden, bo zapomniałem.
Z wczoraj z mszy świętej, ale to dlatego, że ja po prostu kocham, on, on nie był na mszy świętej, ten fragment, Dzieje apostolskie. <clears throat> E, kiedy święty Piotr mówi: spójrz Panie, to jest cztery dwadzieścia dziewięć. Spójrz Panie i pozwól sługom swoim z całą odwagą głosić Twoje słowo, gdy Ty równocześnie wyciągać będziesz swą rękę dla dokonywania uzdrowień i znaków i cudów przez imię świętego sługi Twojego Jezusa. I ja strasznie lubię ten fragment, bardzo lubię się modlić w ogóle tym fragmentem. Za każdym razem, kiedy, nie wiem, coś głosimy, mówimy jakieś świadectwo, bo sobie myślę, okej, Boże, no to w momencie, kiedy ja będę mówić o Tobie, to Ty po prostu potwierdzaj to wszystko znakami i cudami.
Tak. Mm.
No i wczoraj y, była taka super y, sytuacja, bo poszliśmy na mszę świętą razem z moim przyjacielem, z którym pracuję też teraz przy koncertach.
Mhm.
I on miał ogromne problemy ze słuchem, a w sumie słuchem pracuje. I podczas głoszonego kazania, gdy ksiądz mówił kazanie, on został uzdrowiony i nagle poczuł, jak mu się wszystko odblokowuje, jak po prostu no, no totalnie, no nie mógł słyszeć, słyszał jakiś bełkot, a nagle mu się wszystko odblokowało.
Tak.
I dla mnie to jest właśnie takie niesamowite, że to Słowo Boże jest serio po prostu żywe, nie? Że Jezus mówi, że będzie po prostu głoszenie potwierdzał znakami i cudami.
Mhm.
Ksiądz Zambony głosi i mówi o tym, że w momencie, kiedy świadczymy o zmartwychwstałym Jezusie, to zmartwychwstały Jezus po prostu staje pośrodku nas i faktycznie Jezus przyszedł i go uzdrowił.
Tak.
I dla mnie to jest w ogóle takie...
No ale to jest też coś, co czytamy jakby uwolniony w Kafarnaum w synagodze, nie?
Hmm.
Że Żydzi też mieli taką intuicję, nie? Że Jezus y, mówił słowo i on został uwolniony, nie? I oni mówią, co to za nowe słowo z mocą, że nawet złe, złe duchy i w ogóle, więc Słowo Boże, myślę, że to też jest taka fajna wskazówka yy, i ważna.
Tak.
Ma moc nas, nas po prostu uwolnić od jakichś naszych, yy, nie wiem, ciężkich sytuacji, jakichś ciężkich myśli albo z jakichś naszych utrapień i to myślę też jest właśnie ważne w kontekście Słowa Bożego i tego właśnie, żeby je czytać i odnosić do swojego życia, do swojej codzienności, bo to jest coś, co będzie do nas wracało przez całe życie i na nowo jak będziemy je czytać i jak im więcej fragmentów będzie w naszym życiu i w naszej codzienności, to, to ono będzie miało jeszcze większą moc, żeby tutaj yy, pracować w naszym życiu i działać bardzo mocno. No,
Ja właśnie, my w ogóle chyba też tak często żyjemy też takim słowem z dnia.
no to w sumie codziennie mam wrażenie.
Ja tak, kocham Oremus, bez Oremusa się w ogóle nie ruszam.
Tak.
To jest taka mała książeczka dla tych, którzy może nie wiedzą, gdzie jest codziennie liturgia po prostu, nie?
Tak.
Z każdego dnia. No i, i codziennie rano po prostu otwieram i lubię się karmić tym słowem, ale też jakoś żyć z nim, nim w ciągu dnia, bo widzę, że ono jest niesamowicie kompatybilne z tym, co w ciągu dnia się dzieje. I bardzo często jest też odpowiedzią na wiele różnych sytuacji, pytań i, i no.
Tak. Mhm. No i tak, i mi się przypomniała taka jedna rzecz. Jak kiedyś uczyłem się modlitwy brewiarzowej, E, I ojciec Artur Pyza, chyba miał nazwisko, pamiętasz go?
Mhm.
Nie pamiętasz go chyba, taki franciszkanin właśnie, on mi kiedyś opowiadał właśnie o brewiarzu, co jest czym i mnie tak i, i, i mnie uczył. I on po, pokazał jedną taką fajną rzecz właśnie w modlitwie brewiarzowej, nie? Że modlitwa brewiarzowa ma taką tendencję, że czasami są takie dni, gdzie są dużo psalmów uwielbieniowych i tak dalej i to jest takie piękne, że uwielbiamy tymi psalmami, czytaniami i w ogóle, a czasami są takie jakieś lamentacyjne, takie gdzieś takie mroczniejsze powiedzmy, nie?
Mhm.
I on mówi, że zobacz, brewiarz, bre, brewiarz się nazywa jako mm, modlitwa Kościoła całego, nie?
Mhm.
I on mówi, i to jest dla mnie piękne w brewiarzu to, że jak ja się modlę rzeczami, psalmami, które uwielbiają Boga, to modli się tym cały Kościół. I my się modlimy jako jedność, jako jedna, jedna wspólnota, że ja może jestem sam w pokoju i się tym modlę, ale wiem, że gdzieś na świecie tymi samymi słowami modli się też cały, cały Kościół, nie?
Mm. Tak.
I tak samo tymi psalmami lamentacyjnymi, czy jakimiś, że jesteśmy w takiej wspólnocie słowa, nie? W, w danym momencie. I ja myślę, że to też jest cenne, jeśli chodzi o słowo z dnia, że my jako jeden Kościół możemy przeżywać to samo i mimo, że daleko od siebie, ale żyć tym samym jako jedna, jedna wspólnota, nie?
Tak.
I myślę, że to jest naprawdę super piękna rzecz, że Kościół nam daje na dany dzień coś, czym my możemy wspólnie, wspólnie razem żyć.
Mm. Nawet sobie pomyślałam teraz o takiej rzeczy, jak mówiłeś, że e, no właśnie, że czasami na przykład może czytamy jakiś psalm albo fragment, y, nie wiem, z słowa z liturgii albo właśnie z brewiarza i może niekoniecznie y, na przykład y, odczytujemy to jakoś obecnie do swojego życia, albo jakoś nas nie dotyka, ale jakoś tak mnie urzekło w tym, co powiedziałeś, że mm, nas to akurat może nie dotyka, ale akurat może to dotyka kogoś innego i tak jakby czytając to, modląc się tym, to wstawiamy się tak naprawdę w intencjach po prostu całego Kościoła na zasadzie każdej osoby, która w tym Kościele jest, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Wow. Mhm. No, to prawda.
Ktoś może w jakimś innym mieście, w innym kraju coś przeżywa i ten fragment go dotyka i się tym modli i my się e, możemy modlić razem z nim, na przykład o tym nie wiedząc.
Mm.
Ale ja chyba też w ogóle bardzo się uczę tego mm, ostatnio, no bo zawsze jest taka pokusa, jak czytam słowo z dnia, że chcę przeczytać wszystko i rozważyć wszystko i odkryć wszystko, żeby w razie czego nie było tak, że Pan Bóg coś do mnie mówi, a ja to przeoczę.
Mm.
A uczę się bardzo tego, że w momencie, kiedy czytam Słowo Boże i nagle coś mnie dotknie, to żeby po prostu na tym zostać i w tym być.
Ja mam tak samo ostatnio.
I żeby się po prostu sycić tym, sycić tym, sycić tym, sycić, kontemplować to słowo, po prostu być w tym słowie, czytać je, czytać je, czytać je, dopóki Się nie wysyci, nie przesyci.
Mhm.
Pamiętasz, kiedyś czytaliśmy o osobach, które potrafią przez trzy tygodnie cały czas powtarzać i żyć jednym fragmentem i tylko ten jeden fragment, jedną linijkę czytać?
A, to chyba w tej książce Johannesa Harla chyba opisuje, że,
Tak, tak, dopóki się to nie nasyci i dla mnie to jest takie, no,
że oni potrafią jeden wers z psalmu czytać przez trzy miesiące i się tym, tym, na, i tym nasycać, albo tam nawet, nawet dłużej.
albo nawet dłużej.
E, ja sobie tak mi się przypomniało, nie wiem, albo to wymyśliłem, albo ktoś to po- powiedział, że, że właśnie Słowo Boże ma swoją wysokość, szerokość, długość, ale ma też swoją głębokość, nie?
Na pewno ty to powiedziałeś. Hmm.
Ja myślę, że ja tak jak sobie o tym myślę, tak, ja jak sobie o tym <laughs> myślę, to właśnie chyba o to chodzi, żeby znajdować właśnie jakieś słowa czasami albo pojedyncze zdania i znajdować taką głębokość tego, tego zdania, słowa i się w tym tak zanurzyć po prostu, nie?
Mojej mamie matematyczce spodoba się to.
Żeby nie dotykać tylko właśnie tych takich powierzchownych rzeczy, miar, tylko żeby tak właśnie wejść w taką głębokość.
Mm.
I ja mam jeszcze jeden fragment, którym chciałbym się podzielić. Jest to z pierwszego listu Jana, z czwartego rozdziału, z szesnastego wersu.
Mhm.
Jest to połowa szesnastego wersu. I też jest, myślę, że bardzo ważny ten fragment. Uśmiechasz się, bo widzisz już.
Tak.
Bóg jest miłością, kto zatem trwa w miłości, w Bogu trwa, a Bóg trwa w nim.
Ja myślę, że to jest taki fragment naszego małżeństwa.
Tak, i to jest właśnie taki fragment naszego małżeństwa, bo to czytanie było na naszym ślubie, ale ten fragment tak towarzyszy nam w sumie codziennie, bo po parę razy, bo to jest taki fragment, którym się modlimy przed każdym posiłkiem.
Codziennie po parę razy modlimy się nim. Tak. <laughs> Ej, ale zobacz, jak dobrze, że się modlimy tym przed każdym posiłkiem, bo tak to byśmy pewnie tego nie robili, a tak to przynajmniej
I wzięło, i wzięło, tak, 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 tak. I wzięło się to w ogóle też ciekawie, nie wiem czy...
od Franciszkanów.
Tak, od Franciszkanów. Franciszkanie się modlą, że Panie Boże pobłogosław ten posiłek i modlą zawsze przed posiłkiem się tym fragmentem. I ja to wziąłem, jak chodziłem na refektarz, na posiłki z nimi, to mi się to bardzo spodobało i jakoś to tak przygarnęliśmy do swojego życia i od, no, odkąd to poznaliśmy, odkąd my się chyba poznaliśmy, albo od ślubu, to naprawdę już tak, z dwanaście, dwanaście lat modlimy się tym fragmentem, więc tak, no bo w sumie na ślubie był, więc pewnie przed ślubem też się e, modliliśmy tym, tym fragmentem, więc to jest taki fragment, który towarzyszy naszemu y, małżeństwu.
Tak jest. Zgadza się. No, odkąd się poznaliśmy chyba. Już dwanaście lat. Na pewno, no.
Bóg jest miłością, kto zatem trwa w miłości, w Bogu trwa, a Bóg trwa w nim.
Kto trwa w miłości.
Dobrze, to chyba tyle, nie będziemy przedłużać. Podzielcie się też może waszymi fragmentami, może tym, czym żyjecie, albo fragmentami, które były tak mega ważne w waszym życiu, które są dalej ważne. Dziękujemy wam za ten odcinek i...
Śmieję się, bo ja na przykład właśnie stwierdziłam e, któregoś dnia, że zacznę czytać Ewangelię Jana i że będę właśnie tak się sycić, sycić, sycić tymi słowami i wyobraźcie sobie, że nie wyszłam z pierwszego rozdziału.
Mhm. Skończ.
Ej, serio, bo po prostu czytam i na przykład No po prostu werset po wersecie i tak zostaje na pół godzinki na przykład z jakimś wersetem.
Mhm. Tak, ogólnie czytałem, to w tym ogólnopolskim tygodniu biblijnym jest zachęta do czytania dziei apostolskich.
<gasps> Super, lubimy dzieje.
Tak, lubimy dzieje, ale ja mam takie postanowienie, żeby przeczytać listy Janowe.
Super są. <laughs> Co za rebel!
A sobie tak swoje własne, bo jakoś tak do mnie często wracały i nie, nie miałem jakoś tak, ciężko mi było do tego usiąść i chcę w tym tygodniu przeczytać listy Janowe, więc was też zachęcamy, żeby może wybrać sobie jakiś jeden list, albo jakiś jeden rozdział Ewangelii, albo jakąś Ewangelię, ale żeby w tym tygodniu biblijnym naprawdę modlić się jak najwięcej Słowem Bożym.
A ja?
A ty?
Super. Wiesz co, ja nie wiem czemu, ale ostatnio jakoś tak sobie chyba pomyśl, nie wiem czemu, jakoś tak wracało do mnie to, żeby...
Wy głupi Galaci.
Nie, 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 właśnie...
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Nie, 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 właśnie Efezjan, żeby jakoś tak, nie wiem, żeby jakoś tak na nowo
A, Efezjan. Mm, tak.
po prostu...
Super.
To chyba będzie to.
Dawajcie znać, jak u was, czy macie jakieś fragmenty i widzimy się za tydzień.
Tak.
Dzięki.
Pa!